Blisko dwustu młodych piłkarzy z klubów piłkarskich z gminy Długołęka rozegrało turniej o Puchar Wójta Gminy pod patronatem Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej. To pierwszy taki turniej, ale na pewno nie ostatni. Podczas rywalizacji nie zabrakło radości, a po przegranych łez rozczarowania.
Jesteśmy w Kiełczowie na obiekcie Leśna, tym obiekcie, który od roku czasu żyje życiem w gminie Długołęka, życiem sportowym. A dzisiaj jest turniej piłki nożnej wraz z, z Dolnośląskim Związkiem Piłki Nożnej pod patronatem Andrzeja Padewskiego, pana prezesa e, i naszych przyjaciół z Dolnośląskiego Związku. Zorganizowaliśmy turniej piłkarski.
W turnieju udział wzięło około dwustu młodych zawodników. Jak oni sami oceniają swoje występy?
Dobry poziom jakby rywalizacji. Ciężko było, i, no ale daliśmy radę. Prawie wszystkie wygrane i dużo goli.
No było ciężko, bo były mocne strzały, a potem ostatni mecz o trzecie miejsce to były karne i to też była mega presja.
Wam dzisiaj.
Jestem z U K S Kiełczów i naprawdę wywalczyliśmy bardzo mocne miejsce, aż drugie, no to zrobiliśmy bardzo wielki postęp. Bardzo chcieliśmy wygrać pierwsze miejsce, ale lepsze niż drugie. Lepsze też do drugie miejsce, no to bardzo udało nam się wygrać. Tylko dwa mecze przegraliśmy, reszta wszystko wygrana. Bardzo dobrze się grało.
Jesteś zadowolony z siebie i z drużyny?
Bardzo. Drugie miejsce wywalczone mega.
Dla dzieci na pewno jest to potrzebne, żeby mogli pograć. To są też nauki dla nich przed przyszłością, żeby mogli grać na wysokim poziomie.
Antek Śliwa z klubu Iskra Pasikurowice został wybrany najlepszym zawodnikiem w swoim roczniku. Jesteś z siebie zadowolony?
No.
Ile bramek zdobyłeś?
Nie wiem, z dziesięć.
To dużo.
No.
To jest taki pierwszy cykl turniejów, gdzie będziemy chcieli kontynuować pod patronatem Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej. Dzisiaj był taki pierwszy turniej i chcemy, aby te turnieje były cykliczne dla wszystkich naszych drużyn z gminy Długołęka. Najwyższym celem oczywiście aktywność naszych młodych sportowców. Chcemy ich wdrożyć w ten sport, no i po prostu zabawa, bo to jest no, najlepsza rzecz, jaką dzieciaki lubią robić.
Ale ja widziałam też łzy i takie gorzkie miny.
E, tak, no to są jednak dzieci, więc te emocje są na wysokim poziomie, więc no te przegrane też gdzieś tutaj się wkalkulują w to wszystko, e, ale było też dużo e, uśmiechu, więc myślę, że, że na tym pozostańmy.
No jedną, jedną z nagród jest e, zdjęcie Piotra Zielińskiego i każdy z zawodników dostaje taki, taką, takie zdjęcie podpisane przez Piotra Zielińskiego. Więc e, mam nadzieję, że w przyszłości e, będziemy mieć tu jakiegoś reprezentanta e, Polski, a już na pewno będziemy mieć reprezentanta Śląska Wrocław.
Echo dwadzieścia cztery, Oliwia Stasiak.